Cześć widzowie, dzisiaj będziemy sobie robić galerię handlową. Jak już widać, już trochę zacząłem. I również będziecie mogli zobaczyć shortsa też na tym kanale, który później będzie robiony. No także bierzemy się za budowę. Jeżeli chcecie wybudować taką galerię, to niestety nie mam wymiarów, ale mogę Wam je zaraz powiedzieć. Także wymiary się wyświetlą zaraz na ekranie. No więc w takim razie możemy kontynuować. No więc to podwajamy. No, także możecie napisać coś w komentarzach na, na temat tej galerii. Możecie ją urządzić tak, jak chcecie, bo ja jej na tą chwilę obecną nie będę urządzał, tylko ją wybuduję. No ważne, żeby na razie budynek stał dla mnie, nie? A tak to to się ją po prostu kiedyś tam ozdobi. Tak jak na przykład tam jest blok w oddali, wam przybliżę. Tam jest blok w oddali i no cały czas jeszcze nad tym pracuję i jeszcze nie skończyłem. Mm. Dobrze, w takim razie możemy już pracować dalej. Jak widać na mieście, jak widać na mieście zostały zrobione dwa mosty oraz nowy przejazd kolejowy i no i tutaj tory były na nowo pociągnięte i, i też tutaj, tutaj jest właśnie to zniszczone, a metro zostało odnowione tak. Jeszcze nad tym muszę trochę popracować, ale na razie na to nie mam czasu. No tutaj droga prowadzi do niczego, nie wiem do czego jeszcze poprowadzi, ale gdzieś poprowadzi. No, także Nie wiem, dlaczego się zajmujemy czymś innym, a nie robotą. W galerii handlowej będzie garaż podziemny. Dokładnie nie wiem, ile parkingów, ale będzie miał na pewno bardzo dużo, bo to, to jest w końcu galeria handlowa, no. No, więc sobie teraz to zrobimy. Na pewno jak, jak będzie już zrobiony środek, to wtedy yy, zrobię z tego posta. Na pewno nie będzie on zrobiony dzisiaj. Myślę, że za jakiś miesiąc albo tydzień, nie wiadomo. Na pewno Was na tym poinformuję na jakimś filmie lub shortsie. Myślałem o tym dzisiaj i w końcu muszę to zrobić. W końcu jak jest już... No, niestety nam na chwilę przerwało, bo mam już za dużo zapełnionej pamięci i czasem się po prostu sam filmik wyłącza, więc musiałem e, sobie skasować nie, niektóre rzeczy. Musiałem, e, e, no, musiałem kilka rzeczy zrobić, aby nam się to tutaj ładnie tu nagrywało. Muszę też kilka sobie usunąć rzeczy z galerii, chociaż te, teraz galerię budujemy. Ale chodzi mi o galerię tamtą ze zdjęciami, z nagrywaniami. Muszę tam kilka rzeczy pousuwać. No, zaraz będziemy mieli do wysokiego poziomu, czyli do takiego, co musimy mieć. Jest już ta galeria wysoka, ale mam zaplanowane dwa piętra, plus jeszcze sufit, podłoga yy, i jeszcze będzie sufit, dach. Na, yy, ta galeria będzie miała yy, jedno piętro plus jeszcze minus jeden, bo minus jeden to będzie parking podziemny. No. Więc nasze miasto jest już coraz lepsze. Tutaj w ogóle nie ma chodnika, ale będzie, będzie. Jeszcze nie wiem, kiedy będzie, ale będzie. Na moim mieście na każdej drodze zawsze był chodnik, ale nie będzie zawsze na każdej.
No i dzisiaj jeszcze wstawię z tego shortsa, ale gdy ten film już się prześle, to jeszcze będę musiał tam dokończyć, e, no dach będę musiał dokończyć, bo tutaj już sobie ładnie ściany zrobimy i jak dach dokończę, to y, zrobię tego shortsa i zobaczycie, jak to wymyśliłem. E, jeszcze jedna sprawa, jak chcecie wiedzieć, w czym obrabiam filmy, na przykład te trzy, dwa, y, na przykład te trzy, dwa, jeden, no to, no to piszcie w komentarzach, ale nie no, nie musicie pisać, tylko ja wam powiem. Jeżeli właśnie chcecie wiedzieć, to ja to wszystko obrabiam w InShocie. Jeden filmik mam z naklejką InShot, ale tak to to na każdym usuwam. Na shortcie mam tylko naklejkę InShot. No i a te no, a te okładki na filmy to obrabiam w Canvie. Kto by się tego spodziewał? No i zaraz będziemy mieli końcówkę, a jak nas rozłączy, to nas rozłączy i nas rozłączy i nie będzie filmów. <laughs> Nie no, będzie film, będzie. Będzie, tylko będzie trzeba coś usunąć jeszcze. Dobrze. I z tego filmu to jest na razie wszystko. Jeszcze będzie robiony parking tutaj malutki i będzie tylko wjazd zrobiony, żeby, no żeby wyglądało, jakby ta galeria była zrobiona. No, także to było na razie wszystko z tego. Więc do kolejnego odcinka.